Cześć, witam Was bardzo serdecznie, pasieka Łukasz Waryas. Słuchajcie, jestem w Kleczy Dolnej, w siedzibie firmy Łysoń. Ze mną jest Tomasz Łysoń oraz Seweryn Biczak.
Witamy.
Witam serdecznie.
No i co? Słuchajcie, zapowiada się świetna seria filmów z firmy Tomasza, gdzie pokażemy całą linię produkcyjną, trochę produkcji.
Trochę produkcji. Jak to wytwarzamy od środka. Seweryn tutaj będzie specjalistą i jest specjalistą i będzie chciał pokazać, jakby, jak to wytwarzamy.
Tak, dokładnie.
Trochę historii się pojawi później.
Długi, długi wywiad, także już Was przygotuję. Tomek jest, ja nie wiedziałem, że ty, Tomek, tyle mówisz, ale no nie ma co
<laughs> Ja wiem.
Ale zostawmy to na później.
kroić. 3 godziny wywiadu.
Pierwsze pokażemy teraz, jak działamy.
Tak, dzisiaj idziemy i zrobimy taki pilotażowy odcinek, gdzie pokażemy po prostu, co będzie w dalszym czasie będzie się pojawiało u mnie na kanale z firmy Łysoń.
Zapraszamy.
Jesteśmy na hali produkcyjnej. Zapraszam Cię, oprowadzę w locie po całej produkcji. Biuro produkcyjne, zarządzanie produkcją, dział R&D, część zainstalowanych maszyn, Savnatura, brand. Idziemy dalej. Tutaj mamy tak zwaną bębniarnię, czyli produkcja zbiorników. Tutaj jest rozkrawanie, z kolei również przygotowanie do produkcji bębnów. Idziemy dalej. Cięcie laserem, cięcie wykrawarką, dwie uzupełniające się technologie. Gięcie różnymi metodami. Prasy krawędziowe, zaginarki, profilarki, trawialnia, czyszczenie, spawanie precyzyjne różnych elementów, montaż urządzeń mniej seryjnych.
Mhm. Dobra, gdzie dalej idziemy, Tomasz?
Idziemy na część montażu miodarek. Dzień dobry. Tutaj mamy montaż miodarek średnich, dużych.
Także tą linią schodzą miodarki, które są...
Miodarki. Tomasz, muszę się tutaj zatrzymać z sobą, poproszę Cię, bo prawdopodobnie jesteś jedyną osobą w Polsce, która posiada
O. To jest nasz zasób, to jest kolekcja ramek z całego świata, można powiedzieć.
taką kolekcję ramek. No.
Jak widzicie, taki przekrój ramek to jest właśnie cały świat. Nasza wzorcownia.
Czy pozwolisz, żeby tutaj osobny jak gdyby filmik nagrać? Bo ja uważam, że wiesz co, pokazanie nawet dla uczniów technikum pszczelarskiego, jakby chociaż, no właśnie, albo pokaż teraz.
No to ja pokażę ciekawe rzeczy, słuchajcie. Ramka Lions.
Liars, tak? Jakie Lions?
Lions i to jest, słuchajcie, Hiszpania. W ogóle nie związana z Polską, a jest bardzo podobna do warszawskiej poszerzonej.
Okej. Tylko krótsza.
Tylko krótsza. Ciekawa, tutaj mamy też Lions, to jest Hiszpania.
Mhm.
Na przykład dwie te smaczki to tutaj na przykład wyciągnę German Standard.
Właśnie powyciągać te smaczki takie. Niemiecka.
Niemiecka, która jest bardzo starym rozmiarem, później ona została skrócona i powstało z tego Deutsch Normal Mass.
Mhm. Aha, o widzisz.
To jest takie korzenie. Na przykład ramka węgierska, która jest jak dadant,
Węgierska widzę, bardzo ciekawa. Mhm.
trochę krótsza, <laughs> ale trochę dłuższa.
Tu krótsza, ale dłuższa. Tak.
Takie smaczki można powiedzieć. Coś ciekawego tutaj jeszcze, na przykład US Dadant. US Dadant.
Mhm. Ale to wystarczy, że centymetr czy pół centymetra już się różni, prawda?
US Dadant i na przykład zwykły dadant. Dadant Włochy to jest standardowy.
O kurczę, no patrz. A przyrównajmy Dadan Włochy do...
Standardowy dadant. I zobaczcie, czym się to różni. Różni się to 14 mm.
No patrz, i tutaj grubsze, na przykład na dole jest grubsza ramka.
Tak. To już są takie przydźwięki lokalne.
Mhm. Niuanse. Tak.
Czyli wysokość jest ta sama, szerokość jest dokładnie o 14 mm mniejsza.
Mhm.
I moja teoria.
Mhm.
Langstroth amerykański to jest US Dadant też, jakby bliźniacza ramka.
Mhm.
Europa stworzyła Langstrotha o 14 mm mniejszego, dokładnie tyle samo, ile jest światła pomiędzy korpusem a ramką potrzebne.
Mhm. Mhm, mhm.
To jest ciekawe i ten wymiar nie jest przypadkowy być może.
Mhm.
Gdzieś te wymiary krążyły być może na świecie. No i ten Langstroth europejski został zmniejszony, czy też dadant europejski.
Widzę tutaj też z plastikową węzą sporo ramek masz.
To jest Langstroth amerykański.
Czyli Amerykanie używają sporo węzy, słuchaj, plastikowej?
Sporo oceniamy, że w Stanach Zjednoczonych stosuje się około 30 do 40% ramek plastikowych, w zależności od rodzaju pasiek. Pasieki bardzo zawodowe, mocno zawodowe stosują ramki drewniane, ale pasieki takie średnio Średnio zawodowe bardzo często stosują te ramki plastikowe i są popularne w Stanach Zjednoczonych.
Algieria, tu widzę, Arabia, Dania, tu naprawdę jest...
Pokażemy te dwa typy i one są bardzo, bardzo tożsame, bliskie. I znowu mamy 14 mm różnicy w wymiarze.
Tak. I właśnie to jest to, że wy jak gdyby produkując sprzęt, dostosujecie się do tego.
I tak, ale często ten wymiar pływa 14 mm, czyli to jest to światło między ramkami, czy gdzieś ten wymiar latał, nie wiadomo gdzie.
No, no, no. Tak, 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 tak. Mhm.
I teraz pokażę jeszcze jedną rzecz ciekawą. Langstroth amerykański. Skąd w ogóle powstał wymiar Langstrotha amerykańskiego? To jest jedna z takich wyczytanych teorii. To jest rozmiar skrzynki po amunicji, która była w ilościach masowych stosowana w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. Po amunicji. No. I ktoś to potem wykorzystał te skrzynki.
I ja to wyczytałem <laughs> tak naprawdę i ta teoria krąży.
Jakiś pszczelarz. <laughs> No, no, no.
Nie?
Ale mnie to nie dziwi w ogóle. Tomek, to jest i zaradność, tak?
Ekonomia, zaradność. Także słuchajcie, od szerokich ramek tego typu, no naprawdę cały przekrój.
Ja powiem, to jest piękna kolekcja, tak? Jak zobaczyłem, to mówię, to jest naprawdę chyba w Polsce jedyna taka i największa.
To jest taka wartość, ponieważ, no wiecie, no, myśmy myśleli, że o, tutaj mamy na przykład coś ciekawego też, nie?
A People? Coś jak Apipol?
I to nie jest Apipol, nie?
Aha. Niemiecka jakaś.
Zander 110.
Zander. No patrz.
Czyli Apipol nie jest odosobniony, jak widzimy, nie?
Nie, nie.
Także no jest tego sporo. I to jest nasza wartość i to jest też nasza, tak, zmora produkcyjna trochę, bo mamy dużo typów do produkcji, ponieważ no jakby nie można tej liniowości produkcyjnej ustandaryzować, ale z kolei bardzo duża wartość tego podejścia naszego oczekiwaniom klienta, tak?
Mhm. No. Mhm. Rozumiem. Patrzę po numerach, to widzę, że tam się kończy na 210?
Tak, coś, tak dokładnie.
Coś takiego. Czyli około 200 różnych ramek. Kolekcja 200 różnych ramek. Każda ma inny wymiar.
Każdy rynek ma po kilka, nie?
No, no, no.
Ale co jest ciekawe, mamy tego Langstrotha amerykańskiego i tak, Stany Zjednoczone mają Langstrotha.
Tak? Aha.
90% czy więcej.
Dobrze.
US Dadant też jest, nie? Czyli on jest Langstroth US Dadant, ale generalnie 90% to jest Langstroth. Rynek włoski ma Dadanta.
Mhm.
Hiszpański ma US Dadanta i tego Lionsa.
Mhm. Mhm.
Czyli w zasadzie wydawało się bliskie rynki. Z kolei Francja ma zwykłego Dadanta. US Dadant jest o 14 mm szerszy. To są takie dziwne sytuacje, gdzie nawet bliźniacze kraje mają różne ramki. Ewenementem na rynku europejskim można powiedzieć, że jest Grecja.
Mhm.
Grecja wyszła z uli w koszach.
Mhm.
Taka, mówię, pradawna Grecja. Uli w koszach, uli w skałach, w jaskiniach te pszczoły były trzymane.
Mhm. No, no, no.
I w Grecji możemy powiedzieć, że mamy 90 albo blisko, no powiedzmy 90% Langstrotha amerykańskiego.
Mhm.
Nie dadant, nie US dadant, nie jakiś inny rozmiar jak w Hiszpanii, tylko tak naprawdę langstroth amerykański.
Tylko Langstroth. Mhm.
Pytałem w Grecji starych pszczelarzy, pytałem też ludzi z świata tej nauki greckiej, skąd Grecja ma tego Langstrotha? Nikt nie wie. Ja myślę, że to jest podejście do takiego bezstresowego i prostego życia.
Mhm.
Stwierdzili, że łatwiej jest mieć system w jednej ramce i tak to wprowadzili i Grecja po prostu jest zakochana w takiej ramce i tylko to.
W Langstrocie. Mhm. Mhm. Okej.
Ciekawostka, nie?
U nas w Polsce wiadomo, Wielkopolski króluje, tak?
Wielkopolski króluje, Ostrowski to jest totalny margines, Langstroth zwykły, ten wschodni nasz, można powiedzieć, wschodnioeuropejski, czyli szerokość dadanta, dadant.
Mhm.
Ja oceniam, że zdecydowane ponad 60% to jest ramka wielkopolska.
To jest Wielkopolska. A potem te 40% jest podzielona na Dadant, Warszawska, Ostrowska, no i Langstroth.
Powiedzmy tak, to jest dadant, to są inne systemy. Tak. I Langstroth.
Okej.
Idziemy dalej. Montaż małych miodarek, napędów do miodarek.
Mhm.
Kompletacja uli, czyli tutaj składamy według potrzeb klientów.
Mhm.
Uwaga, bo jedzie produkt.
Tak, maszyna, kolejny produkt.
Kompletacja, czyszczenie, pakowanie, kontrola jakości tych wyrobów niezwiązanych z miodarkami.
Aha. Czyli inne, ale nie rdzewka.
Inne, ale nie rdzewka cały czas.
Okej.
Zasób magazynowy pod kompletację z kolei uli styropianowych. Tutaj mamy, dzień dobry, montaż urządzeń różnego rodzaju, dozowniki, elektronika głównie.
Mhm. Elektronika głównie, tak? Mhm.
Idziemy dalej. Zapraszam.
Dobra, tutaj czuję już zapach styropianu, czy farb, nie wiem.
Tak, dokładnie, tu jest zapach farby. Suszarnia. Mamy kilka pomieszczeń tutaj. Kilka hal. Przygotowanie uli do malowania. Malowanie pokażemy za chwilę. Przechodzimy na produkcję uli. Dzień dobry. Dzień dobry. Tutaj mamy produkcję uli i to jest jakby analogia tej technologii, o której była mowa. Gdzieś tam opowiadam w historii, jeżeli chodzi o produkcję starą, klasyczną metodą, która nam daje twardość i która nam daje możliwość implementacji plastikowych elementów.
Okej. Dobra.
Przejdziemy na malarnię. Tu z kolei malarnia automatyczna, czyli my... Proszę.
O.
Dzień dobry, cześć.
Czyli pełen automat w malowaniu.
Dokładnie.
Okej.
Idziemy, a już tu zapach węzy czuć. Dzień dobry.
O, a tu jest węzownia.
Chłopaki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry.
Węzownia. Gruba węza. Klasyczna węza, cienka. Grawerowanie. Sterylizacja. Bardzo ważny proces, wręcz kluczowy, żeby utrzymać.
Tomasz, rozumiem, że to będą osobne filmy tutaj zrobimy na temat produkcji węzy.
Seweryn wszystko opowie. Sterylizacja, przygotowanie przed sterylizacją wosku. Wchodzimy do spawalni. Proszę bardzo.
Mhm.
Przygotowujemy komponenty do miodarek i do różnych urządzeń. Jedno gniazdo spawalnicze dla czarnej stali, bo czarnej stali nie lubimy. Lubimy nierdzewkę. Stanowiska do spawania, tu widzimy części miodarek do linii automatycznej. Dzień dobry. Tutaj spawamy komponenty różnego rodzaju.
Dobry.
Dalej również trzy stanowiska do spawania manualnego.
Aha. Czyli takie jakaś drobnica, tak?
Drobnica i taka, która nie wymaga dużej seryjności, gdzie trudno zautomatyzować te procesy.
Mhm.
Tutaj mamy część, gdzie produkujemy kosze.
Aha.
Do miodarek to są kosze.
Czyli kosze się robią automatycznie. Nikt tutaj ręcznie tego nie spawa, tylko to jest robi automat, tak?
Elementy, tu mamy siatki gotowe, drut w kręgu, prostujemy, tniemy,
Mhm. Mhm. Mhm.
wrzucamy w magazynki pręty, aż automat automatycznie rozsypuje poprzeczne, wzdłużne pręty.
Mhm. Czyli to jest taka ogromna spawarka.
To jest zgrzewarka i tu mamy dwie szuflady.
Zgrzewarka.
Jedna się zbroi, druga się zgrzewa i tak na wymiennie one po prostu pracują.
Mhm. Okej.
I ten proces, cały proces obsługuje jedna osoba.
Jedna osoba, tyle maszyn.
Cięcia, proces zgrzewania i proces zaginania na automacie CNC.
Mhm.
Czy to w kasety, czy też kosze do miodarek różnego rodzaju.
Czyli czekaj, Tomek, wpada tutaj drut, tu drut jest tutaj wejściowy i rozumiem, że wychodzi kosz z tego pomieszczenia.
Tak, dokładnie.
O kurczę. <laughs>
A z kolei jedna osoba obsługuje robot spawalniczy, on jest bodajże zamknięty. Robot spawalniczy, który ma 4 gniazda.
Mhm.
Możemy podejrzeć ramię robotu.
Aha, ramię tam jest. O, nie wiem, czy będzie widać. Chyba nie.
Ja poświecę.
Chyba kamera, no właśnie, jak możesz.
Podobne ramię jak w tym, jak przy malowaniu.
Jak przy malowaniu?
O, no widać ramię.
Tak. No niestety maszyna jest zamknięta, ale tu mamy dwie szuflady otwarte, czyli wkładamy elementy, blaszki, pręty, siatka zagięta do specjalnych holderów, można powiedzieć form, czyli pracownik wkłada, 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 wkłada.
Mhm.
Z drugiej strony ma dwa gniazda, wkłada inne elementy, przychodzi w tą stronę i ma elementy pospawane, wyjmuje i wkłada.
Już do wyjścia pewnie.
Czyli jakby tak nachodzonego w takim, który pracuje w cyklu automatycznym.
Rozumiem.
No i to jest właśnie maksymalnie zoptymalizowane. I mamy kasetę, która jest pospawana na robocie.
I to jest kaseta od miodarki. Mhm. <laughs> No, powiem Ci, wrażenie robi.
Nie tylko kasety, bo seryjne spawanie czegokolwiek.
Mhm.
Wystarczy, że przygotowujemy specjalną formę z holderami i możemy spawać cokolwiek, czy czarną stal, czy nierdzewną. Idziemy dalej. Jesteśmy na ślusarni. Nie tylko, tak naprawdę mamy zgrzewanie. Widzieliśmy linię automatyczną. Tu jest półautomat, czyli podobny system, ale pracownik wrzuca pręty manualnie i automatycznie maszyna zgrzewa. Cięcie. Tutaj widzimy zaginanie pręta. Wszystkie profile z pręta, różne elementy, jak tutaj mamy taką małą wzorcownię, ten automat nam zagina i pracuje w trybie automatycznym.
Automat. I można tutaj ustawić mu wszelakie gięcie, tak?
Wszelakie gięcia różnych w układzie 3D z różnego rodzaju prętów w średnicach od 5 do 10.
Mhm. Milimetrów, okej.
Tak, idziemy dalej. Ślusarnia, czyli dzień dobry, czyli manualne tokarki.
Manualne tokarki, czyli mimo tyle, że masz tyle sprzętu już zautomatyzowanego, tokarki są potrzebne cały czas, tak?
Ponieważ tak, i to jest właśnie część, która jest bardzo potrzebna, ponieważ te małe serie wymagają manualnej pracy.
O.
Zwrócę uwagę na tablicę. Tu jest tablica informacyjna.
Tak.
Wszystkie informacje, które są związane z czymśkolwiek ważnym, wrzucamy tutaj, ale co jest najważniejsze, wyniki różnych jakby projektów, które są organizowane w firmie, czyli projekt 5S, standaryzacja stanowisk pracy, czy utrzymanie porządku na miejscu pracy. Tutaj mamy zespoły, tutaj mamy układ procentowy i mamy zawsze jakby konkurencję taką, która wyłania najlepsze zespoły, które dbają o miejsce własne pracy.
O kurczę.
I co jest istotne również, Tutaj informacje odnośnie 5S. Jest właściciel tablicy, który dba o to, żeby tu wszystkie informacje były na bieżąco.
Tablicy.
Propozycja usprawnień, która też tutaj jest, informujemy na tych materiałach. Każdy pracownik może wyjąć kartkę, wpisać propozycję usprawnień, którą proponuje na swoim stanowisku, czy też na innym.
No. No.
Wyliczyć oszczędności w skali roku, w skali miesiąca. Dostarczamy pełne dane do tego, żeby te wartości mógł wyliczyć. No i dzielimy się benefitami.
Czyli jak taki pracownik zaskoczy i stwierdzi u ciebie jakąś, wiesz, coś znajdzie, co polepszy efekt pracy, to rozumiem, że...
Innowacje. Uprości, ułatwi i usprawni, przyspieszy.
No. I co on ma z tego?
No i wtedy jakby dzielimy się benefitami tych oszczędności.
O kurczę.
Kolejne miejsce, czyli tak, mieliśmy manualne, mamy CNC full automat, czyli mamy zasobnik na pręty,
Mhm.
czyli ta maszyna nie wymaga obsługi, czasami cały dzień pracuje i robi to samo, praktycznie bezobsługowo.
Aha, okej.
<clears throat> Czyli jedna osoba obsługuje 4 maszyny.
Cztery maszyny, tak samo.
Tu mamy półautomatyczne stanowiska CNC, które jednak wymagają tego, że musimy ten zasób uzupełniać ręcznie. No i to jest uzupełnienie, także jedna osoba obsługuje tą strefę.
Rozumiem.
Idziemy dalej. Jesteśmy przed firmą na wjeździe. Pasieka edukacyjna,
Mhm.
warsztaty edukacyjne dla dzieci tutaj w tym pomieszczeniu prowadzimy, świece, różne aktywności.
Mhm.
Także ta pasieka ma wymiar...
A co i ta pasieka tutaj, rozumiem, pszczoły są tutaj normalnie, tak?
Tak. Tutaj teraz zimują pszczoły.
Ile tutaj tych rodzin jest? Z 30 jest chyba.
Tutaj mamy około 30 rodzin pszczelich normalnie.
Domki do apiterapii widzę, tak?
<clears throat> Domki do terapii mamy dwa.
Aha.
Wielka pszczoła. Kręcimy?
Kręcimy.
Kręci. <laughs> Dobra, teraz. Tu mamy pszczołę. Proszę bardzo. Wielki kamień z naszym logotypem. <clears throat> Jesteśmy w tej chwili przed sklepem.
Tak. Tomek, ja muszę zapytać tutaj, no musisz powiedzieć, bo ty to jesteś pasjonat motoryzacji, więc powiedz parę słów.
Słuchajcie, jak wczoraj jeździliśmy Citroenem, tutaj tablice informacyjne, które są przeznaczone do parków.
Mhm.
To jest projekt naszej Fundacji Apikultura.
Aha, czyli... Mhm.
Czyli te tablice mają cel taki, że stawiamy je w parkach.
W różnych parkach w miastach, tak?
Jeżeli miasta mają projekty, to staramy się brać w tym udział i proponować im takie rozwiązania, gotowe rozwiązania plenerowe.
Mhm.
No i oczywiście Datsun. Datsun z 71 roku.
W naszych podróżach biznesowych często się zdarza, że jesteśmy u pszczelarzy.
No. W różnych zakątkach świata, tak?
I byliśmy u pszczelarza, który w garażu miał tego Datsuna. Udało się mi przekonać, żeby go kupić w takim stanie, jak stał.
Mhm.
Tak przyjechał, jak widać jeszcze napisy z greckie są z tyłu, z Grecji.
Mhm. Czyli z Grecji. Ten jest z Grecji. 1500 to co, silnik, tak?
Tak, 1500, Datsun to jest 1500.
Czyli nieduży. I to co jest diesel, benzyna?
Benzyna oczywiście.
Benzyna.
Jeszcze przed połączeniem, czyli w kolejnych latach już był Nissan.
No. I co, i oni tak wożą, słuchaj, tak wędrują z pszczołami?
No słuchajcie, jeżeli chodzi, no, bywaliście w Grecji, to pick-up to jest podstawa, tak?
Podstawa.
I te pick-upy często w bardzo zniszczonym stanie, aczkolwiek takim oryginalnym, zachowanym, są niesamowite.
Mhm. Mhm.
One mają trochę duszy, historii, każda rysa coś znaczy, nie? <clears throat> Na takich samochodach, a ten jest bardzo ładnie zachowany jak na Grecję.
No, powiem Ci, piękny.
No i tutaj jesteśmy przed sklepem. Przyczepa do przewozu uli, co ważne, z platformą ważącą.
No widzę właśnie tutaj elektronika, czyli już się domyślam, że...
Tak, czyli mamy wagę,
Ale waga jest jedna, czy każdy ul jest pod wagą?
kontrolę wagi z całej platformy.
Z całej platformy. Okej.
Możemy wyliczyć sobie, my mamy średnią wagi z danego.
Mhm. I to jest na zasadzie, że odjeżdżasz, zostawiasz platformę na wysięgnikach, tak?
Dokładnie i tutaj mamy tensometry wbudowane, które wysyłają nam SMS-y, informacje o wadze platformy. Co jest ciekawe, jeżeli ktoś wyjdzie na platformę, to mamy alerty, tak?
Mhm. No. Alerty, wiadomo. Ale to są SMS-y czy aplikacja, powiedz mi?
Czyli mamy SMS-y.
SMS-y, okej.
Proste rozwiązanie.
Proste rozwiązanie.
No i cóż, jesteśmy przed sklepem. Mam nadzieję, że się spodoba Wam w ogóle nasza firma i sporo informacji, sporo historii, sporo technologii, którą zobaczyliście w locie ptaka, ale Seweryn, szef produkcji, jeszcze bardziej precyzyjnie Wam to opisze. No i cóż, zapraszam na rozmowę, bardzo ciekawą rozmowę o historii. Doszliśmy do teraz, tak? Czyli mamy fajny, fajny materiał, który będziemy chcieli przekazać, pokazać i myślę, że to będzie coś ciekawego, do czego zachęcam, żeby obejrzeć.
Okej, dziękuję Tomasz bardzo za wizytę, dziękuję za możliwość no, nakręcenia sporo bardzo ciekawego materiału u Ciebie w firmie. No co prawda dużo pokażemy, być może zdradzimy jakieś Twoje tajemnice, ale myślę, że nie macie tajemnic.
Nie mamy tajemnic. I tak zapraszamy zawsze, zapraszamy na zakład, pokazujemy.
Okej.
To jest dla nas też wartość, żeby móc się dzielić tym, co robimy.
Okej, dziękuję Tomasz jeszcze raz bardzo.
Dziękuję pięknie.